No witam, witam. Ostatnio przywracaliśmy do łask tajny skład, a dziś demonstrujemy bieżącą moc krasnoludów. Czas wbić z rangi trzeciej na drugą. Jedziemy. Teddy Deer. Super, areszt.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
No dobra. Za dużo obrażeń mi nie zada, ale będzie psuł wszystkie moje sprytne zagrania. Teraz tak, mam szansę się troszeczkę odchudzić, tylko błagam. No. Dobrze. Mam oba plany B. Czyli spróbujmy wykorzystać Simlasa pod warsztaty płatnerskie. Mhm. Dobra. Co wyjdzie? Zobaczymy. No, słabo. Ale chyba to będzie najlepsze.
Nie nadążasz, Duan?
Ciach. Za pięć zagranie, no za siedem w sumie. Bo jeszcze te dwa punkty obrażeń. Spoko. A, dobra, też pamiętajmy, to jest areszt. To nie jest...
Zapomnij o smutkach.
Tutaj nie ma radosnego dorzucania pancerzyka, więc... No dobra, no to jak tak. Daj mi jeszcze jakiegoś fajnego elfa. Która nie zostanie. Nie mam nic wzmocnionego, right? Nie mam, nie mam też w sumie kogo oczyszczać. Chociaż...
Jorwe.
Zróbmy tak. Niech się boi, że mam Dorregaraja. Chociaż nie mam. Ale niech się boi. No i jest to czwórka zawsze, więc... Spoko saperzy, dobrze. Następnym zagraniem będzie krasnoludzki
To jest nasza szansa.
wóz bojowy. Ja ci dam. Który oczywiście dostanie blokadę.
Ale przynajmniej nie stracimy punktów. Jeśli dostanie blokadę, zagram drugi. No czemu nie?
Nilfgaard podbije tę ziemię z naszą pomocą czy bez.
No wiesz co?
Leto nas poprowadzi.
Aha, aha. Dobrze. No to proszę. To up drugi. Nie, no nie, błagam.
Zobaczmy.
O Jezu. Dobrze. Kurde, to teraz mi się nie opłaca zagrywać tego Dao. Taka prawda. No, trochę masakra. To teraz sobie zagramy elfią prorokinię może? No ale co? Pod umiejkę? Kurde, zagrajmy.
Starszyzna musi powstrzymać rebelię, inaczej wszystko będzie stracone.
Ej, nie mam krasnoludów na planszy. To jest w ogóle hit. Okej. Mocno. Dobrze, no to... No to cyk. Ożywiona zbroja, dwadzieścia dwa. Nie usuwania. Myślę, że mogę zagrać spokojnie maha-, mahakamskiego trapera później. Za czternaście punktów. Okej. Ostro.
Zagrałbym gwinta.
No a ja tak. I co teraz? Nie wiem, masz Coup de Grace na przykład. W Cantarelle. Vilgefortz. No dobrze.
Hmm, ciekawy wybór.
Dla mnie droga jest celem.
Okej.
No może już nie masz dalej rzeczy milowych i mogę ci przywalić z Dao. A cholera, zróbmy tak. Życie. Ciebie się pozbędziemy. I na przykład ciebie. Dobra, pięć kart. <laughs> Już muszę grać do końca. Eee, tak. No dobrze. Ciach i ciach. <laughs> To źle wygląda. No. Dobra, pięć. <laughs> Oj. Ludzie kochani. Mhm. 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 Czyli tak. Dobra. No to schowajmy ciebie. No i ciebie. Masakra. Ale miejmy coś z tego. Eee, miejmy coś z tego. Mahakamska przełęcz. O! Spoko.
Koegzystencja sręca!
No, pff, pięknie powiedziane. Yy... Pokaż, jak to wygląda. Tak, tutaj. Aha, dwóm mogę dać. Dobra, nie doczytałem. Gdzie?
Czas ubrudzić ręce.
Uff. <laughs> Szybko, czekaj, trzeba, <laughs> trzeba szybko działać. Eee, zanim mi to usunie.
Dobra, trudno.
Dlaczegoż to wiedzący miałby się zniżyć do rozmowy z małpoludem?
Tyle. <laughs> Ej, nie. Tylko nie Sirocco. Tylko nie Sirocco, zanim użyję. Gdzie mi tutaj świrujesz?
No, dalej. Kto będzie pierwszy?
Dobra, to zrobimy tak. Dla świętego spokoju. Mhm. Mhm.
Tak.
Dobra. Ha! Dobrze, mamy to. No i nawet mi Denisa nie dałeś zagrać. Dodajemy G G. Nie było żadnych chamskich zagrań. Internet nie został zerwany nagle magicznie, więc co to jest tutaj w ogóle? Dobra, git. Mamy to. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk. Już na randze drugiej.
Na chwałę Skellige!
Z Łukaszem piętnaście zero osiem, który poniekąd ma gdzieś mój pancerz. A tak, może zróbmy w ten sposób. No dobra, i tak nie mielibyśmy jak wyciągnąć obu gradów kamieni, więc, więc zostawmy tak. Ożywiona zbroja w talii. A na razie spróbujemy się odchudzić z planów B. No i co tu grać w ogóle? No, silników trochę brak, niestety. Um, no. Nie ma Mahakamskiej Przełęczy. No, nie wygląda to jakoś optymalnie, że tak to ujmę. Mhm.
Mięczak.
Kogo tu blokować? Nie wiem, zobaczymy co to, co to będzie tak naprawdę, ale zaraz, a to jest jako Utwórz to... No dobra, w sumie nie wiem, czy to mi zaklasyfikuje?
Nie jesteś moją córką. Już nie.
Tak. Dobrze. Dobra, będzie tak. I tak. To bez sensu. Mm, sojusznika przeniesiemy do drugiego rzędu.
Iorweth.
Aha, dobra. Będzie to ten sojusznik.
Wyrżnąć ich co do nogi!
Ciach. No dobra. Przyzwoicie. Mhm.
Może ty też kiedyś zobaczysz cuda Zerrikanii.
Może. Może zobaczę. Mm. No. I co teraz? Blokujemy go? Ja mam lepszych zagrań niestety, więc no, zablokujmy.
Nasz świat jest w równowadze.
No, narzucimy przynajmniej jakąś presję. Bo nie chcę rzucać tego gradu kamieni z ręki. Jakaś straszna marnacja zagrania się wydaje.
Nie czuję palców, ani ręki, ani twarzy.
No dobra. Spróbujmy tak.
Starszyzna musi powstrzymać rebelię, inaczej wszystko będzie stracone.
O, proszę, jest jakiś pancerz. <laughs> Strasznie słabe zagranie to będzie, ale... Hmm. piętnaście punktów. Ale dobra, no.
Zagrałbym gwint.
Zróbmy to. Strasznie słabe zagranie, ale okej, teraz przynajmniej mam jakiegoś krasnoluda, na którego mogę zagrać sensowne hartowanie. Mogę nawet rzucić elfią prorokinię, zużyć umiejkę i na mahakamskiego trapera rzucić. I potem jakiś taki biedacki Denis. Zawsze coś. Okej.
Wystaw ilu chcesz! Odeślę wszystkich w kawałkach.
Dobrze. No nie tak to miało wyglądać, ale... Ale co tam? Życie.
To nie może się udać. To samobójstwo.
Ciach. I ciach. No dobra. dziewiętnaście punktów przewagi. Hmm. Strasznie nie chcę tego Denisa rzucać, bo to jest marnacja.
To ma takie łapy w kiju i kręci się i macha tymi łapami.
Okej. Spora strata. Trudno. Może i marnacja, ale zróbmy to. Życie. Jak się nie da, to się nie da.
Nie miewamy wiosen, co najwyżej ciszę przed burzą.
No i musisz co jeszcze raz zużyć. Right? No, trzeba było może wcześniej o tym pomyśleć. No dobrze. No to w tym momencie już oczywiście robimy tak. No, mamy też fajne Sirocco.
Nie możecie jej tak po prostu złożyć w ofierze.
To sobie wykorzystamy.
No i co? Dwie karty ostatnie. Hmm. Okej.
Więcej bólu teraz, to mniej bólu.
czterdzieści cztery. <laughs> No dobra.
A to workiem, nie chciałbyś dostać!
Trudno. Ale lecisz do końca. Wszystko z ciebie wyciągnę w tej rundzie. Ja nie mam jakiejś tragicznej sytuacji. Pytanie, co tam ci zostało? Coś mocnego czy biedactwo? No tu masz dwa punkty. Okej. Czyli jednak bardzo chcesz mieć tę pierwszą rundę. No i zobaczymy, jakim kosztem. Okej.
Dbaj o swoją broń, a ona zadba o ciebie.
No dobra. Tyle. Nic więcej już tu nie ugram. Czy było warto? Nie wiem. Nie wiem. Hmm. Zostawmy tak może. Pasujesz, nie? No właśnie. Dobra, ja oczywiście zagrywam Mahakamską przełęcz. Bo czemu nie? No gdzie, gdzie? Ej. Co, co tu robisz? Mam jakiegoś krasnoluda na łapie? No mam, oczywiście. No to najlepsza opcja, agitator Scoia'tael, pancerzyk i już.
Odpłacimy ludziom za prześladowania!
Nie, nie tak najgorsze, nie tak najgorzej. No i co? Mistyfikacja ma sens. Warsztat płatnerski ma sens. Super, że mamy Zoltana. Myślę, że całkiem przyzwoicie. Pytanie, czy... Hmm. No, czy to jest dobry pomysł, ta zbroja? Ale to się będziemy zastanawiać później. Nie, no dobra, chyba możemy tak zostawić. Zakończ wymianę.
I zrobimy od razu tak. Zróbmy sobie więcej celów pod warsztat płatnerski. No masz tam jakiś removal na pewno. Dokładnie. Na chillku. O, zagramy sobie tak. Jakbyś mi jeszcze nie bił w ożywioną zbroję, no to w sumie byłbym ci wdzięczny. Tak wiesz. Między nami.
Będzie szybko i boleśnie.
No, skandaliczne zagranie. Jak tak można człowiekowi zrobić? Dobra. Robimy tak i tak. Eskel. Pff, wstydu nie masz. No, czym tam będziesz mnie straszyć? Tradycyjny wiesiek?
Miejmy to za sobą.
A nie.
Jakieś ostatnie słowa?
Bardzo, bardzo, ale to bardzo nieeleganckie zagranie. Dobra, no.
Na pochybel, skurwysynom!
Ciach, ciach. Niech nabije troszeczkę punktów nasz Zoltan. Ludzie. <laughs> Litości. A... To może, żeby nie świrować, zróbmy tak. Już nie wzmacniajmy tego awanturnika, bo tam się może czaić.
Niewiele już zostało z tego świata.
Jakiś removal, no dobra, no i
No, dalej! Który pierwszy?
w ten sposób. Masz więcej? Masz siedemnaście?
E, nie masz.
Kogo do stu diabłów nazywasz porywczym?
Nice. No. Moc krasnali. I G G dla Łukasza. Mam nadzieję, że się podobało. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.